Dzisiaj chcę omówić temat, który męczy bardzo wielu ludzi. Apostoł Paweł powiedział, że w ostatnich czasach nie ścierpią zdrowej nauki. I teraz czym jest zdrowa nauka? Przeczytajmy, zbadajmy Pismo Święte razem, nie wyrywając z kontekstu, a patrząc, co miał na myśli apostoł Paweł. To jest drugi Tymoteusza, czwarty rozdział, trzeci werset. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ucho łechce. Jesteśmy przyzwyczajeni do interpretacji tego fragmentu jako tego, że mm, przyjdą czasy, kiedy będą nauczać o tym, że możesz żyć jak chcesz i możesz sobie grzeszyć i nic tobie jakby nie będzie. Jakby taka powszechna interpretacja, że zdrowa nauka polega na tym, żeby człowieka zmusić do świętego życia i cały czas musimy napominać takiego człowieka i tak dalej, i tak dalej. I że ponoć to łechce ucho. I teraz czy o to chodzi, tak? Czy o, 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 o takie jakby łechtanie ucha chodzi w, w tym słowie? Żeby zrozumieć, o co chodzi z tą zdrową nauką, to powinniśmy przeczytać jakby cały list Pawła. Ogólnie Paweł, kiedy pisał swoje listy, to w, w każdym liście była jakby odpowiedź na pewne trudne zagadnienie, bo jakby jeśli weźmiemy ten fragment, wyrwiemy go z kontekstu, to możemy sobie do zdrowej nauki dopisać i mojej zdrowej nauki nikt nie ścierpi, więc musicie słuchać to, co ja, a wszyscy, którzy uczą inaczej, właśnie o nich jest ten werset, że zdrowe nauki nie ścierpią. A teraz, ale co, co to jest? Czym jest ta zdrowa nauka? My powinniśmy zbadać, co powiedział sam apostoł Paweł a, a propos tej zdrowej nauki, w jakim, w tym jakby pod koniec, to jest ostatni rozdział listu do Tymoteusza i pod koniec swojego listu Paweł mówi o jakiejś zdrowej nauce. A cho- więc chodzi o to, że na samym początku tego listu Paweł właśnie zaczął od tego, czym jest ta zdrowa nauka i otwórzmy, popatrzmy na drugi rozdział, więc drugi Tymoteusza, drugi rozdział, pierwszy werset. Tak, ty więc, synu mój, umacniaj się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. I od razu zaczynamy, zaczynamy od tego, co, co Paweł, do czego Paweł namawia Tymoteusza, by ten trwał, w czym trwał. Powie, mówi, umacniaj się w łasce, czyli znów chodzi o tę łaskę. No, przepraszam, że Tej łaski jest tak dużo <laughs> w Piśmie Świętym, tej, której my właśnie nie, za, nie zauważamy. Umacnia się, wzmacnia się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. Czyli nie wystarczy tylko poznać łaskę i wiedzieć, czym jest łaska, tylko w niej trzeba się wzmacniać. I Paweł zachęca, wzmacniaj się w łasce i dalej kontynuuje, która jest w Chrystusie Jezusie. Łaska nie jest, nie może być oddzielona od Jezusa Chrystusa, bo to Jezus przyniósł łaskę i zadaniem Jezusa było przy, przynieść łaskę na ziemię. Tak? On e, przyniósł nową epokę. Skończyła się epoka mojżeszowa, epoka prawa i nastąpiła epoka łaski. Więc pierwszy werset mówi o łasce i wzmacnia się w łasce. I dalej, czytamy dalej. A co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni i innych nauczać. Paweł mówi dalej, kontynuuj też nauczaj innych w tym samym temacie. I później werset ósmy. Miej w pamięci Jezusa Chrystusa, który został wskrzeszony z martwych, jest z rodu Dawidowego według mojej Ewangelii. I teraz kieruje oczy <laughs> Tymoteusza i nasze też na jego Pawłową Ewangelię. Taki, taki mówi, według mojej Ewangelii, tak? Widzimy to. Więc, a jaka jest Ewangelia Pawła? Jaka jest ta zdrowa nauka, o której Paweł mówi? Miej w pamięci Jezusa Chrystusa, który został wskrzeszony z martwych, jest z rodu Dawidowego według mojej Ewangelii. Tak naprawdę zdrową nauką jest ta nauka, która przyprowadza nas do poznania Jezusa, który został wzbudzony z martwych i umacniania się w łasce. Tak naprawdę to jest ta zdrowa nauka. A to jeszcze jakby nie koniec. Więc każdy list Pawła jest zbudowany też w ten sposób, że najpierw jest doktrynalna część, jest na temat zdrowej nauki, a później, kiedy kończy się doktrynalna część i jest koniec na temat mowy o zdrowej nauce, to zawsze Paweł mówi, jak powinniśmy na przykład zachowywać się i tak dalej, ale tych fragmentów na temat zachowania, na temat pobożności takiej praktycznej, codziennej, one, te tematy wypływają ze zdrowej nauki. Jakby według Pawła nauką nie jest to, jak powinniśmy żyć, tylko zdrowa chrześcijańska nauka polega na tym, w co powinniśmy wierzyć. I to powinniśmy rozróżnić. Nie jak żyć, a w co wierzyć. Bo jeśli my wierzymy w właściwą naukę, wierzymy w Jezusa Chrystusa, to z tego wypłynie właściwe życie, prawda? Więc miej w pamięci Jezusa Chrystusa, który został wskrzeszony z martwych. I teraz Jezus został wskrzeszony z martwych. O co chodzi w tej Ewangelii? O co chodzi, że Jezus po prostu został wskrzeszony z martwych?
Tymoteusz na pewno znał naukę Pawła i najbardziej nauka Pawła jest wyłożona w liście do Rzymian i na przykład o wskrzeszeniu z martwych mówi Rzymian pięć dwadzieścia jeden, gdzie jest napisane, że, że grzech panuje przez śmierć, czyli innymi słowy, tam gdzie panuje śmierć, tam gdzie jest śmierć, to śmierć zasila grzech. Grzech ma moc, aby nas usidlać. Więc w momencie, kiedy grzech, kiedy śmierć się kończy, to grzech jakby traci moc, traci siłę, aby nas usidlać, przestaje panować. Więc w momencie Jezus, jeśli my wierzymy, że Jezus zmartwychwstał i my utożsamiamy się z, tą, z tym zmartwychwstaniem Jezusa, który jako drugi Adam, czyli reprezent, re, który reprezentuje ciebie i mnie, wszystkich nas, Jezus zmartwychwstaje w ten sposób, pokonuje wszelką, wszelką ciemność, pokonuje moc grzechu, bo tam, gdzie jest życie, tam, gdzie śmierć jest pokonana, grzech jest pozbawiony, pozbawiony mocy. Na tym polega Ewangelia. Jeśli ja wierzę w, w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, to wtedy ja przez to, że śmierć została pokonana, odczuwam, że grzech słabnie w moim ciele, we mnie i ja już nie chcę grzeszyć, ja nie chcę wracać, ja wręcz inaczej, ja nawet ja otrzymuję moc, by nie żyć w grzechu, bo grzech został pokonany przez pokonanie śmierci. Więc to jest Pawłowa Ewangelia. A więc z tego wynika, że wszyscy, którzy uczą inaczej, wszyscy, którzy non-stop akcentują uczynkowość, akcentują to, że musisz to, musisz to, musisz to, de facto oni nie głoszą Pawłowej Ewangelii. Nieprzypadkowo wśród różnych ludzi ja słyszałem takie teksty, Paweł przesadza i Pawła trzeba po prostu wykreślić z Nowego Testamentu. Aż takie rzeczy słyszałem. Dalej dziewiąty wers mówi, dla który cierpi niczym złoczyńca od aż do więzów, ale Słowo Boże nie jest związane, czyli za to też jest prześladowany, za taką Pawłową Ewangelię jest prześladowany. Pamiętajmy, że przede wszystkim Paweł był prześladowany przez judaizujących chrześcijan, ci, którzy odrzucali łaskę, a panu jakby głosili, że my musimy sami wziąć się w garść i żyć święcie. Tak? To, czyli Ewangelia tak, takiej cielesności i opierania się o własne uczynki. I teraz werset dalej jedenasty. Prawdziwa to mowa, jeśli bowiem z Nim umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Umierając z Jezusem, w, z, to, to jest moment, kiedy po pierwsze rozumiem moc ofiary. Jezus umierając na krzyżu zabrał twój grzech i ja umieram dla grzechu razem z Jezusem na krzyżu. Jego ofiara jest tak doskonała, że przez ofiarę Jezusa, przez śmierć Jezusa nasze grzechy są wybaczone i one tracą moc i tracą panowanie nad tobą. To, to co wcześniej nie było możliwe w Jezusie, zaczęło być możliwe.
I werset dwunasty. Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli się Go zaprzemy i On się nas zaprze. Niektórzy myślą, że zaprzeć się Jezusa, i ten werset mówi o tym, że my powinni, że zapieranie się Jezusa to jest jakby powrót do grzechu, że ja zaczynam żyć po swojemu i to jest zaparcie się Jezusa. Ale tu nie jest o tym mowa. Tu jest mowa o zaparciu się właśnie osoby Jezusa i Jego dzieła paschalnego, czyli śmierci i zmartwychwstania. W momencie, kiedy Jezus zmarł i zmartwychwstał, w tym dokonała się jakby rewolucja, dokonała się prawdziwa rewolucja we wszechświecie. Jezus pokonał w ten sposób grzech i to, w co szatan nas wpędził, więc my jesteśmy w Nim i, i dwunasty dlatego werset mówi, jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Czyli cały czas ja wierzę w to, że w Nim jest moje zbawienie i w Nim mam się umacniać i w Jego łasce, która płynie z krzyża. Prawda? Bo my, my czytamy to w kontekście tego, co było napisane w wersecie pierwszym tegoż rozdziału, że umacnia się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. I teraz werset trzynasty. Jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. I to jest bardzo mocny werset, który ja ostatnio w kościele, czyli dzisiaj jest trzynastego marca nagrywam, a trzy dni temu e, nauczałem też na podstawie tego wersetu. On jest bardzo szeroki, bo tak naprawdę on mówi, wbrew pozorom, jest bardzo dający nadzieję ten werset, bo mówi, jeśli my nie dochowujemy wiary, to znaczy, że czasami my nie radzimy sobie, prawda? My nie zawsze radzimy w wierze sobie, my nie zawsze radzimy w świętości sobie. Nie jesteśmy doskonali, więc i jeśli my nie dochowujemy wiary, czyli kiedy nam się zdarzają momenty bez wiary, momenty e, jakichś tam upadków, prawda, to, to w tym samym momencie jest napisane: On, Jezus Chrystus, pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Czyli w momencie, kiedy my upadamy i jesteśmy niewierni, On w nas wierzy. I to znaczy ten werset. On samego siebie zaprzeć się nie może. Co to znaczy nie może się zaprzeć? To, że umarł za twoje grzechy i dał nam zbawienie i zbawił nas.
My jesteśmy w Jego ręku. Jeśli jesteś w Jego ręku, to to zbawienie nie da się już jakby pomniejszyć nawet. Oto ty jesteś w Jego dłoni i żyjesz z Nim i w Nim i nagle upadasz. To gdzie ty upadasz? Upadasz w Jego dłoń. Więc On siebie zaprzeć się nie może, On pozostaje wierny. Werset czternasty. To przypominaj. Te rzeczy przypominaj, czyli odniesienie się do Jezusa i poznawanie Jezusa i poznawanie Jego łaski. To przypominaj, zaklinając ich przed Bogiem, aby się nie wdawali w spory o słowa, bo to jest bezużyteczne, tylko słuchaczy do zguby przywodzi. Jak często ja widzę dyskusje pod różnymi moimi wpisami na Facebooku, gdzie e, jakby głoszę też w ten sposób Ewangelię, tłumaczę słowo i ludzie atakują mnie, czepiają się słów, a przecież jest to napisane, a przecież to, a zobacz, i, i cytują werset, na przykład między innymi ten sam werset, od którego dzisiejsze nauczanie, że zdrowej nauki nie ścierpią, zarzucając to, że zdrową nauką jest bicie prawem, zakonem po głowie, a głoszenie łaski to jest niezdrowa nauka. To tak na tyle jest przekręcone dzisiejsze jakby, dzisiejsze rozumienie Ewangelii. Więc to przypominaj, przypominał Jezusie i to zwycięskie dzieło Jezusa, zmartwychwstanie i zapłacenie za nasze winy. Więc puro słowo tutaj nie ma znaczenia, bo my musimy zrozumieć całokształt tego, co zrobił Jezus. Kiedy rozumiesz całokształt tego, co zrobił Jezus, to my jesteśmy totalnie w zwycięskiej pozycji. I później, kiedy czytamy na przykład trzeci rozdział, to mówi tak, a to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy, ludzie będą bowiem samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, nie miłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkoszy niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy, również tych się wystrzegaj. I Paweł twierdzi tak, że ponieważ Ewangelia Jezusa o Jezusie, Ewangelia łaski zostanie zapomniana, ludzie nie będą mieli mocy, skąd czerpać świętość i żyć w świętości, bo tylko łaska dostarcza nam i, i umożliwia nam dojście do, do świętości. I kiedy tutaj wymienia te wszystkie grzechy, tak naprawdę wymienia grzechy tych ludzi, którzy tak naprawdę nie kochają Boga, którzy w ogóle nie idą do Boga, nie chcą Boga. I dlatego, że nie chcą Boga, to dlatego mają te wszystkie grzechy. I Piąty werset mówi, który, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy, również tych się wystrzegaj. Czyli przybieranie pozoru pobożności to jest to całe martwe wykonywanie różnych religijnych uczynków, różnych tradycji, różnych zachowań. I to jest taka pozorna pobożność, bo prawdziwa pobożność to jest uwielbianie Jezusa w naszym sercu za to, co uczynił. W ogóle słowo pobożność, greckie słowo eusebeia, które oznacza dobre albo właściwe, tak jak Ewangelia, eu, dobre, sebeia, czczenie Boga, wielbienie Boga. Ja w swoim sercu non-stop noszę uwielbienie Jezusa za to, co dla mnie zrobił. I to jest prawdziwa pobożność. I teraz wracając do drugiego, znów czwarty, czwarty rozdział, trzeci werset. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ucho łechce. Ja sprawdziłem słowo zdrowy, yy, greckie słowo zdrowy, gdzie jest użyte w innych fragmentach i na przykład to zdrowie yy, jest w bardzo fajnym fragmencie, w ogóle niedużo jest tego słowa zdrowa, zdrowy, ale u Łukasza piętnaście dwadzieścia cztery ten fragment jest wymieniony, to słowo jest wymienione, jest w bardzo mocnym kontekście. My możemy zrozumieć, czym jest zdrowa nauka, czytając Łukasza piętnaście. Już niektórzy wiedzą, o co chodzi, już prawie zgadliście, tak, o co chodzi z tym Łukasza piętnaście i dobrze zdradzę wam, chodzi o, o syna marnotrawnego. I kiedy starszy syn do, chce się dowiedzieć, co za, za impreza się dzieje, słudzy mu mówią, że wrócił twój e, młodszy, marnotrawny brat. Przeczytajmy od dwudziestego drugiego, to co powiedziałem poprzednio troszkę nie tak. Więc dwudziesty drugi. Ojciec zaś rzekł do sług swoich: przynieście szybko najlepsze szatę i ubierzcie go. Dajcie też pierścień na jego rękę i sandały na nogi i przyprowadźcie tuczne cielę, zabijcie je, a jedzmy i weselmy się. Dlatego, że ten syn mój był umarły, a ożył, zaginął, a odnalazł się i zaczęli się weselić. I teraz e, tutaj właśnie jest użyte słowo zdrowy. Zaginął, a ozdrowiał, czyli jest zdrowy.
Z- zdrowa nauka jest ta nauka, w której my widzimy, jak grzesznik może bez problemu przyjść do Jezusa Chrystusa, wrócić do domu Ojca. Nie mówię, że to znaczy, że my możemy i musimy grzeszyć, żeby od czasu do czasu doświadczyć tej radości powrotu do Ojca. Grzech jest zły, grzech powinien odejść od nas, ale to jest możliwe tylko przez głoszenie zdrowej nauki o łasce Jezusa Chrystusa. I tylko w ten sposób ty możesz być pozbawiony mocy grzechu, który próbuje ciebie usidlać i od czasu do czasu wraca do ciebie z podwójną mocą. Ty możesz pokonać moc grzechu, wierząc w zmartwychwstałego Jezusa, który zmartwychwstał, żyje, który pokonał śmierć i pokonał wszelką ciemność. Prawie nie zapomniałem, że w wersecie pierwszy, drugi Tymoteusza cztery, trzy jest taka końcówka, że nazbierają nauczycieli żądni tego, co ucho łechce. I teraz o co chodzi z tym łechtaniem ucha? Z, zazwyczaj mówią o tym, że tu chodzi o to, że ktoś pozwala na grzech, tak, że mi tam zarzucają, że tak naprawdę moja nauka doprowadza do pozwolenia na grzech, co jest absolutnym absurdem i nonsensem. Co zazwyczaj łechce ludzką naturę? Kiedy ktoś jest chwalony, że zuch tobie się udało, że jesteś dobry, że coś zrobiłeś i tak dalej. Zazwyczaj Ewangelia prawa czyni w ten sposób, że uczymy rób, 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 módl się tam, działaj dobrze i ludzie starają się, wysilają się, robią pewne rzeczy i w pewnym momencie zaczynają być dumni z samych siebie i tego rodzaju nauki, tych, tych twardych, mocnych, którzy dają sobie rady, to ten rodzaj nauki im łechce ucho. Natomiast, żeby to jeszcze bardziej zrozumieć, czwarty werset mówi tak: i odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom. Czyli łechtanie ucha jest tam, gdzie my nie głosimy prawdy. Czym jest prawda według Biblii, według Pawła? Prawdą jest Jezus Chrystus. I to, co już wcześniej powiedzieliśmy, wszystko odnosi się do Jezusa. I zwrócą się ku baśniom. I teraz, a co to za baśnie? Paweł kilka razy używa to słowo baśnie i najlepiej yy, słowo baśń możemy przeczytać w liście do Tytusa jeden czternaście. Mówi tak: i nie słuchali żydowskich baśni i nakazów ludzi, którzy się odwracają od prawdy. Czyli baśniami Paweł nazywa tak zwane żydowskie baśnie, czyli Nauka judaistyczna, nauka, która, która non-stop bada, jak lepiej, co z dekalogów wprowadzić teraz w Nowy Testament, co nie wprowadzić. A wiesz, że tam ktoś na przykład zaczął, powiedzmy, czcić sobotę i, i zaczął, zaczął Bóg mu błogosławić i mnożą, mnożą jakby takie juda, judaizowanie e, nauki e, o Jezusie, bo tak naprawdę jeśli jesteś w Jezusie, już niczego nie jest potrzebne. I, i te, dlaczegoś ludzie kochają słuchanie takich, wiecie, super historyjek, gdzie gdzieś coś y, ktoś zrobił. Ogólnie fajnie, fajnie słuchać świadectwa, tak jak y, ja nieraz czytam jakieś świadectwo, opowiadam, że coś Bóg zrobił, coś się wydarzyło. To jest bardzo dobre posłuchać świadectwa. Natomiast kiedy zaczynamy zamiast iść do prawdy i poznawania Jezusa, opierać nasze życie na takiej historyjce, na takiej historyjce, bardzo często jakieś rzeczy się dzieją w człowieku nie dlatego, że on jest praw, prawowierny i dobrze głosi, dobrze naucza, tylko dlatego, że Bóg jest dobry i nieraz w jakiejś sytuacji kogoś, kogoś wesprze, komuś pomoże, prawda? I to jest tak, takie cudowne, że Bóg jest dobry mimo naszych słabości. Jeszcze pierwszy Tymoteusza jeden cztery. I nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które przeważnie wywołują spory, a nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. A celem tego, co przykazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej. Siódmy, siódmy werset. Chcą być nauczycielami zakonu, a nie rozumieją należycie ani tego, co mówią, ani tego, co twierdzą. Wiemy zaś, że zakon jest dobry, jeżeli ktoś robi z niego właściwy użytek. Wiedząc o tym, że zakon nie jest ustanowiony dla sprawiedliwego, lecz dla nieprawych i nieposłusznych, dla bezbożnych i grzeszników, dla bezecnych i nieczystych, dla ojcobójców i matkobójców, dla mężobójców, rozpustników, mężołożników, dla handlarzy ludźmi, dla kłamców, krzywoprzysiężców i dla wszystkiego, co się sprzeciwia zdrowej nauce, zgodnej z Ewangelią chwały błogosławionego Boga, która została mi powierzona. Niesamowite jest jakby wytłumaczenie dziesiątego wersetu, <laughs> który mówi: dla wszystkiego, co się sprzeciwia zdrowej nauce. Jest cała rzesza ludzi, którzy po prostu sprzeciwiają się zdrowej nauce i dla nich musi być głoszone prawo, bo ktoś cały czas sprzeciwia się, sprzeciwia się.
I czwarte jeszcze, nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które przeważnie wywołują spory, a nie służą dziełu zbawienia Bożego. Baśń to jest rzecz, która poprzez non-stop jakieś poszukiwania jakichś związków, powiązań, żeby coś tam udowodnić, żeby coś obejść, podejść. To wszystko Paweł nazywa baśniami, wszystko, co nie wskazuje wprost na Jezusa Chrystusa i na Jego dzieło zbawienia. Taka jest Ewangelia, taki jest cudowny Jezus Chrystus i w ten sposób pamiętaj, że Bóg cię kocha i chce cię błogosławić i chce dać ci zbawienie i już dał ci zbawienie, jeśli wierzysz w doskonałą ofiarę Jezusa, w Jego śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie, że przez zmartwychwstanie została pokonana śmierć. Niech Bóg cię błogosławi.